Bajka o ciepłym i puchatym. Czyta Kinga Wiśniewska. Dawno, dawno temu było sobie pewne miasto, którego wszyscy mieszkańcy żyli ze sobą w pełnej zgodzie. Byli zdrowi i szczęśliwi. Był w tym pewien sekret. Otóż każdy z nowonarodzonych mieszkańców miasta dostawał woreczek z ciepłym i puchatym, które miało to do siebie, że im więcej rozdawało go się innym, tym więcej przybywało. Dlatego wszyscy swobodnie obdarowywali się nawzajem ciepłym i puchatym, wiedząc, że nigdy go nie zabraknie. Matki dawały ciepłe i puchate dzieciom, kiedy wracały do domu. Mężowie i żony wręczali je sobie na powitanie po powrocie z pracy przed snem. Nauczyciele rozdawali w szkole, sąsiedzi na ulicy i w sklepie, znajomi przy każdym spotkaniu. Nawet groźny szef w pracy nierzadko sięgał do swojego woreczka z ciepłym i puchatym. Nikt tam nie chorował i nie umierał, a szczęście i radość mieszkały we wszystkich domach. Pewnego dnia do miasta sprowadziła się zła czarownica, która żyła ze sprzedawania ludziom leków i zaklęć przeciw różnym chorobom i nieszczęściom. Szybko zrozumiała, że nic tu nie zarobi, więc postanowiła działać. Poszła do pewnej młodej kobiety i w największej tajemnicy powiedziała jej, żeby nie rozdawała za bardzo swojego ciepłego i puchatego, bo w końcu jego zapas się wyczerpie i żeby uprzedziła o tym swoich bliskich. Kobieta schowała swój woreczek głęboko na dno szafy i do tego samego namówiła męża i dzieci. Stopniowo wiadomość rozeszła się po całym mieście. Ludzie poukrywali ciepłe i puchate gdzie tylko kto mógł. Wkrótce w miasteczku zaczęły się szerzyć choroby i nieszczęścia. Coraz więcej ludzi zaczęło umierać. Czarownica z początku cieszyła się bardzo, drzwi jej domu na dalekim przedmieściu nie zamykały się. Lecz wkrótce wyszło na jaw, że jej specyfiki nie pomagają i ludzie zaczęli przychodzić coraz rzadziej. Zaczęła więc sprzedawać zimne i kolczaste, co trochę pomagało, bo przecież był to wprawdzie nie najlepszy, ale zawsze jakiś towar. Ludzie już nie umierali tak szybko, jednak ich życie toczyło się wśród chorób i nieszczęść. I byłoby tak może do dziś, gdyby do miasta nie przyjechała pewna kobieta nie znająca argumentów czarownicy. Zgodnie ze swoimi potrzebami zaczęła całymi garściami obdzielać ciepłym i puchatym dzieci i sąsiadów. Z początku ludzie dziwili się i nawet nie bardzo chcieli brać. Bali się, że będą musieli oddać. Ale kto by tam upilnował dzieci? Brały, cieszyły się, powyciągały z różnych schowków swoje zapomniane woreczki i znów, jak dawniej, zaczęły rozdawać. Jeszcze nie wiadomo, jak skończy się ta bajka. Co będzie dalej, zależy od ciebie.